Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny unboxing. Dzisiaj e, zaprezentuję Wam bardzo, bardzo ciekawe słuchawki e, marki Logitech ponownie. Ostatnio e, unboxingowaliśmy, rozpakowywaliśmy, e, ostatnio pokazywałem Wam myszkę firmy Logitech. Mm, dzisiaj przyszła kolej na słuchawki e, Logitech G czterysta trzydzieści. Moi drodzy, jest to kolejny prezent. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo ja <laughs> przyznam szczerze, że swoich słuchawek używam już od sześciu albo siedmiu lat. Także no, tak naprawdę ja czekałem właściwie tylko, aż one mi się zepsują, żebym mógł sobie zmienić je na troszeczkę lepszy i fajniejszy model. I tak się składa, że te słuchawki, które planowałem w ogóle sobie kupić, otrzymałem w prezencie. Także jest to genialne, genialne, genialne po prostu to jest. Bardzo mnie to cieszy. I moi drodzy, jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, to to są właśnie te oto słuchawki. Także moi drodzy, tak sobie wyglądają. One tutaj nie wyglądają aż tak super w tym pudełku, bo ja to pudełeczko już sobie wcześniej <laughs> rozpakowałem, żeby sprawdzić, czy wszystko tam w środku jest, ale właściwie i tak za chwilkę przejdę do otwierania tego pudełka, także długo by w tym pudełku i tak nie posiedziały. Także moi drodzy, pozwólcie, że ja już to pudełeczko sobie tutaj będę otwierał. Standardowo pokażę Wam wszystko, co w tym pudełku się zawiera. Postaramy sobie również poczytać, co na tym pudełku jest napisane. I teraz jeszcze tylko sobie tutaj delikatnie te słuchaweczki wysunę, żeby tutaj mi nic nie wypadło, bo wtedy myślę, że mógłbym się zabić ogólnie. Ok, słuchawki już są poza pudełkiem, moi drodzy, pudełeczko to jest oczywiście właśnie z tej serii niebieskiej G, e, tak jak i myszka, także będę miał teraz taki bardzo fajny komplecik. Pudełeczko jest już puste. E, czy tutaj na tym pudełeczku mamy jakieś napisy e, po polsku? Mamy. Zestaw słuchawkowy, przejściówka U S B, dokumentacja, trzyletnia gwarancja producenta i pomoc techniczna w pełnym zakresie. To to jest to, co, moi drodzy, e, pudełko zawiera. A jeżeli chodzi tutaj, bo mamy takie kilka opisów, mamy takie jakby opisy tutaj, one są dłuższe i te takie malutkie, to jest właśnie to, co Wam przeczytałem, to tego dłuższego niestety po polsku nie ma. Mogę coś tam popróbować połamać po angielsku, ale raczej wolałbym tego nie robić. Bardzo mnie cieszy to, że słuchawki, tak samo jak i myszka, mają trzyletnią gwarancję producenta. To zapewnia nam spokój tak naprawdę na, na, na bardzo długi okres czasu. I moi drodzy, z przodu tutaj chyba nie ma nic. Tutaj jeszcze coś jest z boku, ale też po angielsku.
Tutaj również są jakieś angielskie opisy. Ogólnie wszystko jest niestety po angielsku, także moi drodzy, specyfikacje tych słuchawek będziemy mogli, musieli sobie poszukać gdzieś tam w internecie. Tak będzie po prostu naj, naj, najlepiej. Ja ewentualnie mogę Wam coś tam wrzucić w opisie, także tak wygląda sobie to pudełeczko. Ja sobie je tutaj odrzucę, odrzucę na bok. Teraz myślę, że możemy przystąpić do rozpakowywania, moi drodzy. Słuchawki są właśnie w takim oto case'ie, powiedzmy plastikowym, takim, który gdzieś tutaj, ok, w ten sposób się otwiera. Zdejmujemy to wieczko. Chodź tutaj. O, dobra, z jednej strony. Druga. Ok, wieczko, moi drodzy, zdjęte. Ono było tak fajnie wciśnięte, e, także teraz się go pozbywamy. I moi drodzy, dobieramy się już bezpośrednio do słuchaweczek. O, nawet nie wyobrażacie sobie, jak ciężko było to zapakować później, jak ja już te słuchawki <laughs> rozpakowałem, żeby zobaczyć, czy wszystko aby na pewno jest w pudełku. Moi drodzy, to są już słuchawki. Jak widzicie, wyglądają naprawdę bardzo ciekawie. Ten niebieski kolor jest wręcz genialny. Jeżeli chodzi o te tutaj mm, poduszki, które okalają naszą małżowinę uszną, one są wymienne. Możemy sobie je dokupować w różnych kolorach. Także tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Gorzej będzie troszeczkę z kabelkiem, bo on też jest tutaj pod kolor tych poduszek. Kabel jest strasznie, strasznie długaśny. On jest tutaj teraz spięty takim rzepem, także to nie będę tego rozpinał na razie. Tutaj, moi drodzy, mamy rozwidlenie, czyli podpięcie pod słuchawki i podpięcie pod mikrofon. Jeżeli chcecie sobie skorzystać tutaj z tego mikrofonu tak zwanego headsetowego, którym tutaj nam się bardzo fajnie składa, zjeżdża nam tak naprawdę z góry i możemy sobie go tutaj dopasowywać. I o ile dobrze pamiętam, możemy sobie go również dopasowywać o w tej płaszczyźnie. Zwróćcie uwagę, on się tak tutaj obraca, możemy sobie go e, pochylać, bo tutaj to ramię tego mikrofonu, moi drodzy, jest jak najbardziej ruchome. Także to nie jest tak, że to jest jakiś tam plastik i on w jednej pozycji tylko będzie. Moi drodzy, kolejna zaleta tych słuchawek to jest to, że oczywiście możemy sobie je dostosować do wielkości naszej głowy. Jeżeli mamy jakąś taką strasznie, strasznie dużą głowę, to tutaj maksymalne wysunięcie jest naprawdę duże. I jeżeli chodzi jeszcze o dodatkową wygodę, moi drodzy, to te słuchawki obracają się właśnie w ten oto sposób. Ja Wam to zaprezentuję, zwróćcie uwagę.
Właśnie tak to wygląda. Moglibyście się zastanawiać, no dobra, ale po co, po co komuś coś takiego? Moi drodzy, a jest to bardzo, bardzo wygodne. Zaraz Wam zaprezentuję, e, dlaczego uważam, że jest to wygodne. Kolejna rzecz, tutaj taki, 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 takie urządzonko, dzięki któremu możemy sobie te nasze słuchaweczki mutować, czyli wyciszać nasz mikrofon. I tutaj mamy rolkę do podgłaśniania, plus jeszcze to wszystko możemy sobie przypiąć gdzieś tutaj do koszuleczki, żeby było nam wygodnie. I jeżeli chodzi o słuchawki, ich budowę, to by było na tyle. Zaraz ja sobie je przymierzę i powiemy coś więcej na ten temat. Jeszcze zajrzyjmy sobie do pudełeczka, bo to nie jest wszystko, moi drodzy. Mm, oprócz słuchawek w pudełku mamy również, o, i to jest jeszcze nawet zaklejone, ja Wam pokażę. E, mamy również taką przejścióweczkę, o, i tutaj mamy dwa wejścia do wpięcia. I tutaj mamy wejście oczywiście na słuchaweczki i na mikrofon, na te dwa tutaj e, złącza, które mieliśmy przy kablu. Zobaczcie, teraz możemy sobie podpiąć słuchawki pod słuchawki. Proszę bardzo. Mikrofon pod mikrofon. I jeżeli jesteście, moi drodzy, zwolennikami U S B, to teraz te słuchawki macie podłączone na U S B. Dwa kabelki, przepraszam, dwa kabelki pod jedną wejściówką U S B. Także też bardzo fajny motyw, bardzo wygodny na pewno. Plus, moi drodzy, jeszcze jedna informacja o kablu. Ten kabel jest taki właśnie sznurkowy, taki, taka plecionka, identyczny jak było w przypadku myszki, którą unboxingowałem dla Was poprzednio. Także ten kabel podejrzewam, że jest mega, mega wytrzymały i, i będzie naprawdę ciężko gdzieś go tutaj złamać, bo jeżeli chodzi właśnie o te załamania, to on nie jest tak jak taki typowy kabel, tak? Prędzej byśmy go może przetarli gdzieś o kant biurka, niż gdzieś tam właśnie pozałamywali e, dzięki jego konstrukcji. Także, moi drodzy, co my tu jeszcze mamy? Mamy jakieś oczywiście książeczki. E, to jest setup guide, czyli jak tutaj e, gdzieś tam sobie przygotować te słuchawki do pracy. Jest to strasznie jakaś obszerna instrukcja, także sobie ją na razie tutaj odłożymy. No i standardowo papierki związane z gwarancją. Także, moi drodzy, to jest ta wielka, gigantyczna księga, e, którą no też nie będę jej tutaj rozwijał, bo tu jest mnóstwo e, rzeczy do przeczytania. I to jest, e, jeżeli chodzi o zawartość pudełka, to to jest tyle, moi drodzy. Mamy tą przejścióweczkę, mamy książeczki, no i mamy oczywiście słuchawki. I teraz, moi drodzy, będzie wiekopomna chwila, albowiem Bartosz zdejmie swoje słuchawki, w których zawsze siedzi, nawet na vlogach. Moi drodzy, okej, słuchawki mam zdjęte, strasznie dziwnie się słyszę. Także to są stare słuchaweczki, ja sobie je tutaj odkładam na bok. I, moi drodzy, przymierzamy te e, słuchawki, które teraz otrzymałem.
O, genialne są, naprawdę są bardzo wygodne, tylko jak widzicie na tym najwyższym ustawieniu, o tutaj, one nawet nie dosięgają do mojej głowy, to musiałbym mieć naprawdę gigantyczny cagan, żeby je tutaj nałożyć na maksymalnym e, tym, tym, tym e, rozwinięciu, dlatego ja sobie je teraz tutaj dopasuję do siebie. O, teraz powinno być ok, mniej więcej. Moi drodzy, jest, słuchawki są bardzo, bardzo wygodne. Tutaj, jeżeli chodzi o wielkość tych poduszek, one są na tyle duże, że całe ucho, moi drodzy, nawet takie gigantyczne ucho jak mam ja, ja mam naprawdę super wielkie uszy, to one tutaj w całości mieszczą mi się do środka i nie ma z tym najmniejszego problemu, e, dzięki czemu e, ta poduszka, którą tutaj mamy, ona się opiera nie o ucho i nam go nie dogniata tutaj, tylko opiera nam się o głowę, czyli praktycznie w ogóle uszy mamy niezmęczone. Plus, moi drodzy, po nałożeniu tych słuchawek, one e, bardzo dobrze nam e, wyciszają całe otoczenie. Ja się czuję w tych słuchawkach, moi drodzy, mniej więcej tak, jakbym był w takich słuchawkach, jak się nakłada gdzieś na budowie, e, gdzie jest strasznie, strasznie mm, głośno, tak? E, <laughs> także one mega tutaj e, nam wyciszają całe otoczenie po to, żebyśmy mogli się skupić na tym, co dzieje się w grze, co dzieje się w słuchawkach, co dzieje się w filmie, co dzieje się w czymkolwiek, z czego dobywa się, wydobywa się jakieś audio. I tutaj, moi drodzy, mamy ten mikrofon, który, jak widzicie, jest naprawdę dopasowany. Ja mogę sobie go tutaj dosłownie zbliżyć tutaj, mogę sobie go oddalić, a mogę w ogóle sobie z niego zrezygnować i w ogóle mnie to nie obciąża. Także, moi drodzy, ja będę sobie jeszcze tutaj te słuchawki ustawiał, regulował, ale ja ogólnie, no są, są też spore, jak widzicie. Macie porównanie do tego, co było wcześniej w moich starych słuchawkach. No nie wiem, jak tutaj można by je porównać. <laughs> Także no te są dużo mniejsze, tak? Te są dużo mniejsze. Ta e, tutaj mm, poduszeczka jest też e, totalnie inaczej skonstruowana. Ta jest mega, mega wygodna, mega wyciszająca i naprawdę e, czuję się w tych słuchawkach e, bardzo, bardzo dobrze. No i wydaje mi się, że również będą brzmiały genialnie, także tutaj niestety nie jestem Wam w żaden sposób tego brzmienia zaprezentować. To już musicie sobie po prostu sami sprawdzić, idąc gdzieś do sklepu, przymierzając te słuchawki i tam słuchać, bo ja no nie jestem Wam w stanie tego przekazać, e, tego słuchowego elementu. E, I powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem mega, mega zadowolony z tych słuchawek. No, osoba, która mi je sprezentowała, naprawdę to był strzał w dziesiątkę, bo moje słuchawki, tak jak Wam już wcześniej mówiłem, no są <laughs> dosyć wiekowe. Już e, naprawdę przydała im się wymiana. To samo zresztą z myszką.
Bo ja ogólnie, jeżeli już coś kupuję, to staram się kupić takie troszeczkę lepsze, żeby mi starczyło na dłużej, ale w życiu bym się nie spodziewał, że myszka bądź słuchawki będą starczyły mi na sześć czy siedem lat, tak? Także moi drodzy, ja ogólnie strasznie dziwnie się słyszę też, bo mój głos, który teraz się posługuję, jest bardzo, bardzo wyciszony w tych słuchawkach i możliwe jest, że ja będę teraz jeszcze głośniej mówił niż do tej pory. <laughs> Także zanim się przyzwyczaję, to na pewno troszeczkę mi zajmie, bo jak sami wiecie, praktycznie od samego początku mojej działalności na YouTubie działałem na tych słuchawkach właśnie Creative Fatality, a teraz przesiadam się już na te Logitechy G czterysta trzydzieści. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o ten unboxing, to to by było na tyle. Jeżeli jeszcze jedna tylko kwestia, pokażę Wam, o co chodzi z tymi przekręcanymi e, poduszeczkami, tutaj tymi nausznikami, moi drodzy. Chodzi o to, że po przekręceniu tego możemy sobie te słuchawki bez problemu założyć tutaj na szyję i one w żaden sposób nam tutaj nie przeszkadzają, bo jakbyśmy mieli je w ten sposób, no to one są takie no strasznie niewygodne. A jeżeli sobie je przekręcę, to one sobie ładnie, gładziutko leżą u mnie e, na klacie i teraz mogę sobie, wracając na głowę, je przekręcić i są bardzo, bardzo mega wygodne. Nie mogę się doczekać, aż je podłączę i sprawdzę, jak słychać. Podejrzewam, że bardzo dobrze ze względu właśnie na to wyciszenie, które daje nam tutaj e, ta poduszeczka. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o ten unboxing, to by było na tyle. Podejrzewam, że wszystkie przyszłe materiały będę nagrywał właśnie w tych słuchawkach. Także jedyne, co mnie cieszy, to to, że nie kupiłem sobie niebieskiego green screena, bo <laughs> wtedy byłby problem troszeczkę, ale na szczęście mój green screen jest, jak sama nazwa mu mówi, zielony, także nie powinno być problemu z usuwaniem tego tła z kamerki. Także moi drodzy, to by było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten unboxing. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, to oczywiście piszcie, z bardzo miłą chęcią Wam odpowiem. I jeżeli będziecie mieli ochotę, żebym nagrał Wam test porównujący na przykład mojego Blue Yeti z tym mikrofonem, który mamy tutaj, to również piszcie mi w komentarzach pod tym filmem, to ja taki test dla Was przygotuję. Myślę, że to też warto by było gdzieś tam się tego dowiedzieć. No i tak naprawdę to by było na tyle w tym materiale. Także wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.